Siema wszystkim, z tej strony KUBA731, a to jest nasz 60. odcinek z naszej serii Assassin's Creed Brotherhood. W dzisiejszym odcinku rozpoczniemy już nie od wyzwań, chociaż mamy już ostatnie wyzwanie ostatniej gildii, czyli gildię złodziei, i nie od gryfów, i nie od glyfów i zagadek do rozwiązania. No w sumie to już powoli zbliżamy się do zakończenia gry, raczej do ósmej sekwencji i zostało mi tylko trochę, chyba trochę materiałów jeszcze do nagrania, ale już powoli zbliżamy się. A mianowicie w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać głównie misje poboczne, jakie nam zostały, czyli dwie. Czyli mamy tutaj misję związaną z ostatnim wspomnieniem związanym z Krystyną, czyli dawną miłością Ezia i oczywiście z kryjówką Templariuszy, czyli drugą kryjówką Templariuszy. Jedna kryjówka Templariuszy znajdowała się gdzieś tutaj, co nie, w Mercati di Traiano, a druga znajduje się głównie tutaj, czyli na sam, powiedzmy, no na sam wschód Rzymu, czyli gdzieś przy murach w Kampanii. I tam właśnie sobie zaliczyłem. I pomyślałem, że jeżeli będę miał dużo czasu, to wykonam dwie misje, żeby po prostu nie tracić dużo czasu i po prostu w końcu zaliczyć te wszystkie, nagrać te wszystkie inne materiały, żeby przejść do fabuły głównej, gdzie zakończymy raz na zawsze naszą przygodę w Rzymie. Więc dobra, to co? No to zaczynamy i zaczniemy od wspomnienia związanego z Krystyną. Znajdujemy się tutaj. Krystyna z jedno z wspomnień, ta postać, która przedstawia właśnie Krystyna, znajduje się tutaj. W Śródmieściu oczywiście. I chyba zawsze w Śródmieściu się tutaj pojawiała. I dobra, mamy tutaj ją.
Come, friends! I've fresh caught leeches today.
Znaczy, wygląda to tak, jakby ona siedziała, ale chyba na niewidzialnym krześle. Dobra, to porozmawiajmy i rozpoczynamy wspomnienie.
Come, amici! A weekly bleach is part of a balanced, healthy lifestyle.
I w ten sposób rozpoczniemy materiał. No. I wydaje mi się, że to faktycznie jest takie ostatnie wspomnienie związane z Krystyną. Poprzednio to dotyczyło właśnie, że mogliśmy spotkać Krystynę w Wenecji, a tutaj spotkamy ją chyba już chyba ponownie we Florencji. Ale to zobaczymy.
I proszę bardzo. Florencja 1498 rok.
Manfredo! What happened?
Men. Savonarola's men. They came through, destroying everything.
Where is Cristina? Manfredo! Where is she?
She ran. They went after her.
No!
O kur... No w sumie to nic dziwnego. No taka niepotrzebnie robiłem tą reakcję, bo w końcu przechodziłem w końcu Brotherhooda. I tutaj mam misję Raj utracony, uratuj Krystynę z rąk ludzi Savonaroli. O, czyli mamy tutaj coś takiego jak... Czyli jakby to powiedzieć, to będzie takie ostatnie wspomnienie związane z Krystyną. I tutaj trafiliśmy do Florencji, czyli chyba do momentu, w którym musieliśmy zabić tego zakonnika, który ukradł to rajskie jabłko nam. Wiecie, i tutaj musieliśmy po prostu zlikwidować jakby... Nie wiem, jakby to nazwać, ale po prostu zlikwidować wszystkich ludzi opętanych przez samego Savonarolę. Ale co nie? To tutaj po prostu to jest chyba taki... To są właśnie wydarzenia z 12 i 3, z 12 i 13 sekwencji, ale głównie z 13 i musimy szybko uratować Krystynę, więc dobra, zaakceptujmy i szybko odnajdźmy ją, zanim będzie za późno. Dobra, ajajajajaj, tędy musimy pójść. Ten ślepy zaułek. Szybko, szybko, szybko! Ajajaj.
Now! Your fancy house, expensive dress,
Nie ma! Zostawcie ją!
against the law!
No to dawaj! Szybko, szybko! Ajajajaj, szybko załatwmy tutaj tych dwóch. Dobra, załatwiony. Teraz został drugi. Ajajajajajajaj. Okej, użyjmy tutaj tego pistoletu. No nie, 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 nie. Albo dobre. Dobra, teraz wycelujmy! Załatwiony, super. Mamy Krystynę.
Cristina, hold on. I'll get you to a doctor. You're going to be all right.
No, Ezio. I don't think I am.
No! Don't go. Stay with me, Cristina.
Ezio, don't you know? I've always been with you. I wish we could have had a second chance.
Requiescat in pace, my love.
I proszę bardzo. I to chyba było właśnie taka szybkie wspomnienie związane z Krystyną i jedno z takich chyba najkrótszych, co nie? Ale niestety ze smutnym zakończeniem. I w ten sposób zakończyliśmy jakby taki poboczny wątek fabularno-miłosny związany z Eziem. Pomiędzy Eziem i Krystyną. I patrzcie, jak to się wszystko skończyło. Skończyło się niestety śmiercią Krystyny, bo niestety nie udało nam się na czas uratować. Niestety Eziowi nie udało się na czas uratować jej. No niestety. I tak to się kończy, czyli możemy powiedzieć jedno, że Krystyna tak naprawdę nie żyje. Po tych wydarzeniach z tej 13. sekwencji w Assassin's Creedzie 2. No fajnie, że twórcy dali tutaj taki właśnie wątek pokazujący tą miłosną relację pomiędzy Eziem a Krystyną. Tylko naprawdę szkoda, tutaj naprawdę tutaj akurat szkoda mi jest Ezia, bo stracił swoją ukochaną. I to przez, kurde, tego gościa, który ukradł rajskie jabłko i, kurde, zniecił jakąś, kurde, nie wiem, rewolucję czy jakoś tak. Ale pamiętając pewne wydarzenia w dwójce, to on dostał to, co sobie zasłużył. Nie powiem. Ale i tak ten, kurde, zakonnik był, kurde, taki obłąkany, co nie? Więc dobra. No i zostało nam tylko... I za to, że te wspomnienie z Krystyną ostatnie było takie najkrótsze, to możemy od razu rozpocząć sobie misję związaną z eksploracją ostatniej, drugiej i ostatniej kryjówki Templariuszy, czyli gdzieś, która się znajduje tutaj. To może się tam od razu przeniesiemy. Pójdźmy tutaj, wejście do podziemnego tunelu i przeniesiemy się tam od razu.
Potions! Poison! Come, amici!
Chwila, tutaj. Tutaj do wejścia do podziemnych tuneli wejdziemy, który jest niedaleko właśnie Panteonu. O, proszę bardzo. Raczej koło Panteonu. W sumie powiedziałem chyba koło Panteonu i dobra. I my musimy się kierować głównie tu. No, tam gdzie się znajduje ta ostatnia kryjówka. I to musi być naprawdę ostatnia.
Nie ma lipy. <laughs> Nie ma lipy, co ja powiedziałem? Dobra. No i wybieramy. Nie. O, tutaj południowa kampania i przenosimy się. I zobaczmy, jak to się... Tak. Nie, to chyba jest właśnie ostatnia kryjówka, jak dobrze pamiętam. Bo chyba tutaj w Rzymie mamy tylko dwie kryjówki templariuszy. Jedną tutaj zaliczyliśmy i drugą tutaj. Proszę bardzo, jesteśmy koło niej. I dobra, wchodzimy w interakcję. I trzeba troszeczkę się rozluźnić. Po tym ostatnim wydarzeniu z tej ostatniego wspomnienia związanego z Krystyną. Ale przynajmniej Ezio się z nią pożegnał. No i na pewno ma jak taki piękny pochówek. O, proszę bardzo, i weszliśmy. I co tutaj musimy? Proszę bardzo. Ciekawe, jaką pełną synchronizację musimy zaliczyć. Płynne złoto. Znajdź skrzynię templariusza w akweduktach. Pełna synchronizacja. Nie wolno ci zabić więcej niż dwóch górników. Aha. Czyli coś tutaj mamy trudniejszego. Dobra, to akceptujemy. Tivoli. Okej. Tutaj macie opis tego całego miejsca. Możecie sobie zatrzymać i poczytać. I to chyba jest jakby ostatnia taka lokacja, gdzie znajdujemy się chyba w jakimś kamieniołomie. I tutaj chyba templariusze coś tutaj jakby planują przy tym miejscu. Oho. Ludzie strajkują.
How long do you expect us to work with such petty wages?
Raczej górnicy.
When the aqueduct is restored, we use it to take the treasure out of the quarry. Then you will be paid well for your efforts.
Enough with the same lies. I say we get back what belongs to us. Who's with me?
Ło kurde! Czyli nic z tego, co?
This is what happens to rebels. Let it serve as a warning to all of you. Now get back to work.
No i chyba po buncie, co nie? Dobra, to chyba tu musimy po prostu zabrać stąd ten skarb. Ale zauważcie, Ale zauważcie, że chyba o tych właśnie górnikach jest mowa. To może spróbujemy ich tutaj, kurde, ich nie zabijać, co nie? Żeby zaliczyć tą sekwencję, znaczy zaliczyć tą misję poboczną. Ej, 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 ej.
I wonder what that mechanism
Dobra, tutaj muszę użyć tego pistoletu.
does. Maybe I can shoot it from here.
No i mamy chyba taki podobny mechanizm, którego wcześniej używaliśmy, znaczy korzystaliśmy w jednej z takich ukrytych lokacji. Chyba to było właśnie w leżach Romulusa, co nie?
Bene. Now, I hope it will not snap under my weight.
No miejmy nadzieję. Dobra, tutaj. O. Teraz tutaj musimy skoczyć. I wspinamy się. Dobra.
Isn't that illegal?
Tutaj na razie
Not my problem.
chyba górnikom nie będzie to przeszkadzać, że tutaj wejdziemy do jakby na teren. Nie będą mi... Po prostu nie będą przeszkadzać to, że ktoś wszedł na teren tego kamieniołomu, co nie?
That could help if I fall.
Dobra. I chyba tutaj tu musimy strzelić, co nie? Tutaj będziemy uruchamiać jakby taki, powiedzmy, mechanizm
Now, how to get water to this wheel.
ze strumykiem wody. Co by wychodziłoby coś takiego,
I must find another vantage point.
czyli to by jakby to powiedzieć, to by wyglądało to tak, jakbyśmy po prostu zwyczajnie po prostu zniszczyli to wszystko pod wielkim ciśnieniem.
Seems I need to redirect the flow from the cistern.
Okej. Czyli musimy chyba pójść tędy. Więc idziemy. O, tu mamy mechanizm. Niszczymy go. O, i tu ostatni.
That one is set. Now to align the other one.
Proszę bardzo.
Now, to get water to this wheel.
A możliwe, że chyba się pomyliłem. No w sumie
Merda. Perhaps this device can help me get up.
nic dziwnego. W końcu od dłuższego czasu nie grałem w tego Brotherhooda. Dobra, no tu schodzimy. Uruchamiamy. A, tutaj muszę. A, tym razem mamy taki stary mechanizm jak z dwójki.
No i została tylko woda. Czyli
The device must be the answer.
mechanizm jakby do zestrzelenia. Dobra. Dobra, strzelamy. I super.
Done. I'm sure Leonardo would be impressed.
No i wchodzimy na górę. I chyba prosto do tego właśnie gwardzisty, który tutaj nadzoruje. Dobra, teraz tutaj. No i idziemy tutaj wprost.
What is wrong with you Italians? The assassin! Protect me!
Why not come down and fight, coward?
Twice this sum goes to the man who kills him. Money makes the world go round, eh, assassin?
Dobra.
Oh, you kill guards, but will you murder innocent workers?
Dobra, musimy pójść tędy. I dobra, i chyba górą. O. No i proszę bardzo, a tu mamy skrzyneczkę. Ekstra. No i dobra. Ajajajajaj, no i gdzie teraz? Gdzie po prostu poszłem tą drogą, gdzie znajdowała się ta skrzyneczka ze skarbem. Dobra, ale chwila. Gdzie ja miałem... Ty, chyba powinienem pójść gdzieś tam na górę wejść. Żeby załatwić tego... Aha, chyba gdzieś tak na samą górę.
Please don't kill me! Where eccolo!
More of my men are on their way. Surrender now and I let you live.
Co jest? Co? Ej, no bez...
Die!
Aha, okej. Gdzie tutaj chyba gra mnie poinformowała, gdzie ja...
Dannato! Getting away!
Kurde, ale...
Yes! There!
Oni będą tak mnie chyba tutaj przeszkadzać, co nie?
Dove? Did you see where he went?
Ty, a jak strzelę do nie...
Now you die!
Go to hell!
Ajajaj.
Losing us! Yeah, there! Get it! I see him! There! Misericordia! No, please don't kill me!
Kurde, gdzie jest ten mechanizm?
Man, where is he?
Nie, ten...
Eccolo! There!
Cannot find a way out, assassin!
Kurde.
How long before you tire, verme?
Ajajajajaj.
My blade thirsts for blood.
I'm not involved! Spare me!
You will never get off here!
Master!
I have defeated you!
Aha!
Ah, you missed!
Kurde.
Eccolo! Get him! Yeah! Get him!
Nie no, na samej górze jest.
Your sword will not help you now!
Dannato! He's getting away! Aha! Now we have you! I'm not involved! No! Spare me!
A patrzcie. Coś tutaj mamy z drogi. O.
You will never get up here! I have defeated you!
A, no. A, teraz! Ach, okej. Czyli ja już chyba rozumiem i w jakiś sposób muszę strzelić do tego mechanizmu.
Vieni qui! Dammi un bacio, bella!
Czyli tą stroną musiałem najpierw pójść. Dobra, jak... Nie, jak tak strzelę do niego, to
Ah, you missed!
go nie trafię. A tutaj? Proszę bardzo. A i świetnie. Teraz muszę wrócić tam z powrotem i pójść teraz tędy. Czyli tak przeskoczyć.
Master! He's losing us!
Szybko.
Your sword will not help you now!
I see him! There!
I tutaj skoczyć. Świetnie. No i teraz tutaj. A i tutaj muszę strzelić. Proszę bardzo.
More of my men are on their way. Surrender now and I let you live.
I znowu? Dobra, no to biegusiem.
I'm not involved!
That machine is useless!
Aha. I proszę bardzo.
Caesar! Ah, you missed! Wait, stop! What have you done? I have to get out of here.
No i możemy w ten sposób dostać się do niego. Dobra, zostawiamy tych górników i tych strażników. I dobra, ścigamy gościa. Ścigamy gościa. Nie może nam uciec. Tutaj. Okej. No i super. A tu mamy jeszcze skrzyneczkę. Zabierzemy ją. Bo zawsze kosztowności się przydadzą. Jakieś. I dobra, skaczemy. Teraz tędy, tędy.
Yeah. Dobra, tutaj przeskakujemy. I teraz chyba musimy pójść inną drogą. On chyba utknął, co nie? A to z łatwością go załatwimy. Kurde. Dobra, teraz tutaj. Czyli jednak nie do końca utknął. Znalazł chyba właściwie wyjście z tej sytuacji.
Oh, that's certainly adventurous.
Chwila, gdzie teraz? A, okej, tędy teraz. Dobra, przechodzimy przez górę. Tutaj są takie kurde ustawione te deski, jakby ten gościu do nas od razu strzelał, co nie? Ale chyba on nie zamierza do nas strzelać. No dobra, teraz tutaj. O, proszę bardzo. Kurde, zaraz trafi w ślepy zaułek i wtedy go dorwiemy. Jak będzie dalej tak niszczył rusztowania.
Forget the treasure. I will be granted riches beyond belief when I bring Cesare your head.
No proszę bardzo.
Perhaps I will send him yours.
Nine! Nine! Nine!
Oj, człowieku, nie uciekniesz. Nie miał przy sobie amunicji. Skończyła mu się. Dobra, tu załatwiamy go. Proszę bardzo. No i załatwiony. Zobaczmy jeszcze, czy ma coś przy sobie. I... Ty patrzcie! On jednak miał przy sobie amunicję, tylko nie załadował tego pistoletu. No pięknie. Dobra, a teraz otwieramy tutaj mechanizm. I co tu mamy? To chyba właściwie mowa o tym skarbie, co nie? To wchodzimy, zdobądź skarb templariuszy. No i proszę bardzo, i mamy skarb templariuszy do zgarnięcia. Dobra, to zabieramy skrzyneczki. I ostatecznie... Dobra, została już nam czwarta i ostatecznie zabierzemy właśnie zawartość tego skarbca. Proszę bardzo, symbol templariuszy, czerwony krzyż. I bierzemy to, co nasze.
No i super. 4000 florenów, dobra. To teraz tutaj musimy wyjść. No i cóż. Mam nadzieję, że będzie pełna synchronizacja. I opuszczamy kamieniołom. Jeszcze zobaczę na mapę. Aha, mapa niedostępna. No tak. No i co? Skok wiary. I super. No i wyruszamy, a raczej wracamy z powrotem do Rzymu. Taką przejażdżkę sobie kurde pojedziemy. I patrzcie, mam jednak 100% synchronizacji, super. To przynajmniej załatwiłem. Czyli widzicie, udało mi się załatwić tą 100% synchronizację, pełną synchronizację bez zabicia ani jednego górnika. No i można powiedzieć, że to chyba będzie już na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
I've quite a few different accessories too.
I...
Things you may not know you need.
O proszę! I dojechaliśmy tutaj, przy tej bramie. I siedzimy tutaj przy tym stogu siana. No. Zobaczmy, gdzie się aktualnie znajdujemy. I znajdujemy się, no w sumie tutaj. Czyli tam, gdzie zakończyliśmy, to... Nie, tam, gdzie rozpoczęliśmy, tak zakończyliśmy. I dobra. To co? To może od razu się pożegnamy i... No dobra, gościu, masz tą kaskę i zostaw mnie.
Wondrous. Oh, yes! Money!
No i cóż. I to chyba będzie już na tyle, co nie?
Money, money, money!
No niestety. No przynajmniej po prostu zdobyliśmy skarb ostatni, zabraliśmy zawartość ostatniego ze skarbców Templariuszy w ich ostatniej kryjówce w Rzymie. I plus dodatkowo, no nie poznaliśmy i zakończyliśmy właśnie historię miłosną pomiędzy Eziem i Krystyną, niestety, która się zakończyła, niestety, która miała po prostu smutne zakończenie, ale... Cóż tu powiedzieć, no kiedyś chyba musiało się stać i naprawdę, naprawdę było ciekawie, jak ta historia się po prostu zakończyła, co nie? No może... Ale miejmy nadzieję, że dostała piękny pochówek. No i dobra, to co? To będzie chyba dzisiaj na tyle. I fajnie, że przynajmniej te dwie misje umieściłem w jednym materiale. I co następne? Prawdopodobnie powoli zrobimy już tylko dwa ostatnie materiały, raczej dwa materiały, gdzie zaliczymy tutaj poboczne kwestie. Czy przede wszystkim Mam do wykonania ostatnią listę wyzwań dla ostatniej gildii, czyli dla gildii złodziei i te glify z zagadkami do rozwiązania. Muszę pamiętać o tych glifach, żeby nie zapomnieć, jeżeli przejdę do wątku głównego, gdzie zakończymy naszą przygodę z Brotherhoodem. I dobra, to co, w tym momencie się z wami pożegnam. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnych odcinkach, gdzie powoli zbliżamy się do dwóch ostatnich sekwencji w Brotherhoodzie. Na razie. Nara, ja spadam. BUM!